Cześć, siemanko wszystkim, ja jestem Alessandro, a to jest kolejny odcinek ze Splinter Cellem Blacklist. W tym odcinku spróbujemy dokonać rzeczy, które nie udało nam się w odcinku poprzednim, a więc wyłączenie pomp zatruwających wodę, a także przekręcenie tego zaworu i w ostateczności pokrzyżowanie planów terrorystom.
Sam, they're pumping bioagent at two locations.
I'll take care of them. We can keep the contaminated water inside the plant.
I can try and shut down the outflow valve.
Do it. We've got 10 minutes before the levels in the water hit critical.
Nie tracąc czasu, szybko sobie idziemy. Dobra, a więc spróbujemy po raz kolejny przedostać się niezauważonymi. Dobra, tutaj jest dwóch. Dobra, tutaj na dół, tędy, to bym, myślę, była dobra droga na początek. Muszę zdążyć, zanim ci twoi goście tam po lewej, którzy rozmawiają, zdążą do mnie dojść. Dobra, tam jest jeden, ale jest dosyć... O cholera. Aj, prawie mnie zobaczył. Dobra, jest ok. Widzi mnie, ale jest dosyć daleko. Tutaj słyszę jakieś kroki na górze. Dobra, tamten sobie poszedł, więc przechodzimy od razu tutaj. O, dobra, tego gościa możemy sobie już w zasadzie zlikwidować. On nam tu będzie przeszkadzał. Dobra, leży. Ok, i idziemy dalej. Jego ciało może sobie stąd weźmiemy. O, przeniesiemy gdzieś tu powiedzmy. Dobra, tam widziałem już mojego
Huh?
uzbrojonego przyjaciela.
No one here.
Zawsze
Must be my imagination.
jest ciężej wyeliminować tych przeciwników, którzy są właśnie tak dobrze uzbrojeni. No, chodź, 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 chodź. Może gdyby mi się udało tam wspiąć na górę, byłbym w stanie obezwładnić tego gościa. Ach, super, udało się. Dobra, może zostawimy jego ciało. Udamy się od razu do pierwszej pompy. O cholera, tam jakiś spaceruje, żeby mnie tylko nie zauważył.
First pump's offline. Charlie, how's the valve looking?
Dobra.
I don't know.
Tą pompę mamy odłączoną.
The guy's good, keeps locking me out, but I got a few more tricks up my sleeve.
O, tutaj jest dwóch kolesi, ich też przydałoby się wyeliminować.
Good news, Sam. Blueprints show a service tunnel running under the control room. It'll get you from one side of the plant to the other.
O, dobra, mamy gościa z głowy.
Dobra. Mam nadzieję, że tamten gdzieś tutaj blisko nie podejdzie. Dobrze by było jego też wyeliminować. Dobra, poszedł sobie daleko, a więc okej, może przeskoczymy tędy. Zbiegniemy sobie na dół. Dobra. I tą samą drogą, którą poprzednio. O cholera, tutaj jest dwóch kolesi. Nie, jeden, dobra, idziemy tam. Tutaj jest następna pompa. Żebym się znowu nie nadział na tego gościa, na którego nadziałem się poprzednio, czyli tego, który tam pilnuje właśnie tej pompy. O, widzicie go tam na górze, w takim charakterystycznym czarnym ubranku. Dobra, poszedł na górę. Może uda mi się szybko rozbroić tę pompę. Cholera, żeby mnie tylko nie zauważyli. Cholera, jeszcze tam jest jeden. Ajajaj. No, nie widział mnie na szczęście. Dobra, tamten jest odwrócony, może się uda.
Second pump's offline. Grim.
Okej, jest dobrze, żeby mnie teraz tylko...
It's good work, but it's too late.
Aj, nie zauważyli. Udało się.
Shit. What now?
The pathogen's already at infection levels in the water and the main outflow is still open.
Maybe not. Look, he's locked me out from the valve, but I've unlocked the manual override. Get there and you can shut it by hand.
On my way.
Dobra, a więc teraz jesteśmy w miarę dobrze ukryci. Dobra, spróbujemy tędy. O, jesteśmy w jakimś tunelu. Aha, o, może tędy mi się uda przejść do tego pomieszczenia z zaworem. Dobra. O, jeszcze 100 punktów za eksplorację dostałem. O, kończy nam się czas, mamy tylko 5 minut. Troszkę ponad 5 minut. Gdzie ja teraz jestem? Aha, o cholera, to jest tylko chyba to pomieszczenie, ta lokacja, w której byłem poprzednio, no więc na początku. Tam gdzie była ta pierwsza pompa. Dobra, tam są strażnicy. Tutaj mam już niewiele do przejścia. O kurczę, ale tędy chyba nie przejdę od tej strony. A więc muszę iść z powrotem tamtędy. Dobra, tutaj mnie chyba nikt nie zauważy, tym bardziej jeżeli będę szedł w cieniu. Dobra, a więc jestem z powrotem tutaj. To pomieszczenie jest chyba tam, na wprost mnie.
5 minutes to go, Sam.
Aj kurczę, znowu ci strażnicy. Muszę na nich bardzo uważać. Dobra, może sobie zaznaczymy jednego z tych gości. Nie wiem, czy to mi się tutaj uda. Nie, o, udało się, dobra.
Kurczę, ale jeżeli zabiję tego jednego, czego obezwładnię, tamten drugi na pewno to zauważy, ten na dalszym planie. A więc to chyba jest głupi pomysł. Dobra, spróbujemy się wycofać. Na razie. Nie wiem, czy on mnie tutaj zauważy między tymi schodami. Chyba nie, bo mnie nie widzi. Dobra, na wszelki wypadek się schowamy. Dobra, i teraz spróbujemy cichutko z capslockiem tędy. Oj, oj, sorry, to nie było planowane. Ale dobra, przynajmniej mamy go z głowy. Dobra, tutaj mamy jeszcze jednego gościa do obezwładnienia, żeby dostać się do tego pomieszczenia. Ajajaj. Och, kurczę, ale było blisko, prawie. Wszystko poszłoby się rąbać, ale na szczęście się udało. Dobra, jesteśmy w pomieszczeniu z zaworem. No, nareszcie się udało i to za pierwszym razem. Ale teraz było naprawdę blisko, aż serce mi zadrżało, kiedy mnie ten strażnik zauważył.
Facility contained.
I think we can officially call American consumption a failure.
Czterech nieświadomych wrogów.
Good work, Sam. Now let's get you out of there. Briggs?
I to już chyba koniec misji, tak?
Chopper's on the ground. Let's go.
Tak, to już jest koniec misji. A więc misja amerykańska konsumpcja została zakończona. No i tak, 7 nieświadomych przeciwników, 1050 punktów ducha, 14 dyskretnych obezwładnień, plus 400 do wydajności, a więc w sumie 3200 punktów ducha, no całkiem nieźle. Teraz Pantera. 6 dyskretnych zabójstw, 600 punktów Pantery dodaję. No i szturmowiec, tutaj chyba najmniej punktów dostanę, bo tutaj raczej starałem się jakoś tak bardzo nie szarżować w tej misji. Też 6 zabójstw, 450 punktów i 25 punktów do wydajności, a więc 475. Dobra. Czas misji 46 minut 5 sekund. A więc ukończono w czasie poniżej 65 minut. Ukryte ciała 3. Dobra. No i oczywiście, tak jak mówiłem, najwięcej punktów ducha, najwięcej punktów szturmowca.
The wire transfer just cleared.
86 tysięcy otrzymałem pieniędzy za tę misję, a więc całkiem niezła suma, która na pewno się przyda. Już nawet wiem na co.
The engineers redirected a shipment from a level 5 CDC containment facility at Northwestern.
Na ten kompas nieszczęsny, który tutaj bardzo ułatwi mi sprawę.
Weaponized plague bacillus.
Yeah, that would have pretty much wiped the whole city out.
You locate a cure yet?
Your test results came back negative for infection.
Just got the official all clear from Chicago.
Hey, you're welcome.
Don't pat yourself on the back, Charlie. We got lucky. We slapped together a mission based on hunches.
You're right. That's why we won't waste time playing defense.
We have another option?
Defense is what Sadiq's expecting, what he's planning for. That's why we go on the attack.
How? We don't have any targets, and we can't afford to split our focus from the blacklist.
We keep playing catch-up with the engineers. Sooner or later, we're gonna miss. We hunt them down, force them to make mistakes.
Polowanie na terrorystów, no nieźle. Dobrze, a więc amerykańska konsumpcja już, ta misja zakończona. Porozmawiaj z Charliem, aby kupić gogle sonarowe, okej. Tylko gdzie ten nasz Charlie? O, chyba ten drogowskaz nam go wskazuje. O właśnie. A więc musimy sobie wejść po schodach, aby dostać się do naszego kolegi Charliego i z nim porozmawiać.
Charlie?
O, właśnie jest.
Hey, Sam. I just took a peek at Vic's medical file.
You hacked Walter Reed?
Wow, it's only hacking if you have to try.
Charlie.
Right, the news. It's good stuff. He's doing better. Even opened his eyes for a couple of minutes. I thought you'd want to know.
Thanks for the heads up.
Dobra, dostosuj sprzęt, a więc zobaczymy, co ten Charlie ma nam do zaoferowania. To są te gogle sonarowe i najważniejsze, ile one kosztują. Dobra. Ok, zestaw A. Gogle. O kurczę, a więc dostajemy je za free, no nieźle. Tryb sonarowy wykrywający wrogów przez ściany. O, super, to nam się na pewno przyda. Tym bardziej w takiej okazyjnej cenie, a więc zupełnie za darmo. Dobra. A więc te gogle sobie weźmiemy. Naciskaj X, aby przełączać się pomiędzy noktowizorem i sonarem. Oczywiście bierzemy. Dobra, mamy już nasze lepsze gogle. Następne kosztują 30 tysięcy dolarów, ale na razie te gogle sonarowe myślę nam wystarczą. Widzenie przez ścianę to naprawdę bardzo fajna umiejętność. Dobra, a więc dzięki Charlie
That's all for now.
If I snag anything else, I'll ping you.
za fajny gadżet. Dobra, teraz chciałbym sobie kupić ten mój lepszy kompas, który pokazuje wrogów w danych lokacjach i pokazuje, w którą stronę są odwróceni. To jest bardzo przydatna rzecz.
Sam!
Grim, what have you got for me?
Niestety w poprzedniej misji nie miałem na to pieniędzy, ale teraz...
Not a lot of time. Going on the offensive was a great idea, but there's a lot of records to go through.
Charlie, any help with this?
He is when I can keep his eye on the prize, so about half the time.
So 50% more than you thought.
Dobra, a więc ulepszenia samolotu i kupujemy sobie rozbudowanie naszego kokpitu, poziom drugi, zwiększenie zasięgu radaru i wyświetlanie kierunku patrzenia. 130 tysięcy to kosztuje, ale to jest naprawdę bardzo fajny gadżet, bez tego ani rusz, myślę.
Co my tu jeszcze mamy? Warsztat Charliego, centrum dowodzenia, odkrycie paczek na radarze, szpital, szybsza regeneracja w trybie kampanii i współpracy, kwatery załogi, odblokowanie slotu na własny zestaw wyposażenia w trybie kampanii i współpracy, odblokowanie w sklepie 7 broni czarnorękowych i zmiana wyposażenia na terenie misji. Okej, dobra, to na razie nam jest niepotrzebne. Dobra, teraz przechodzimy sobie do naszego interfejsu. Przechodzimy do kolejnej misji. Co my tu mamy? Tu mamy jakąś misję w ciemności. Maroko. Tutaj, co my tutaj jeszcze mamy ciekawego? To są wszystko misje w trybie współpracy. To jest misja online. Dobra, na razie sobie z tego wychodzimy. Jeszcze pogadamy sobie z Briggsem.
What are you hearing about Chicago?
Może on będzie miał dla nas jakieś ciekawe informacje.
From Langley, nothing good.
They wish we'd gone to Dallas?
They love the results, but they hate being cut out of the loop.
So, saving the city cost us a couple company friends.
Look, I don't like being cut out of the loop either. And the mission would have went a lot smoother if I'd been on the ground.
You can get your chance next time.
No nie, no nie dość, że uratowaliśmy ludzi, to
It's all for now.
Sure.
jeszcze im źle. No pięknie.
I'll be here. Keep me posted.
Dobra, a więc z Briggsem już sobie pogadaliśmy. No i teraz przechodzimy sobie do kolejnej misji w kampanii dla pojedynczego gracza. IMS zidentyfikował międzynarodowy problem bezpieczeństwa, który skrywa się w ciemności. Przeczytaj raport i użyj kursora, aby znaleźć następne miejsce w IMS. Jeżeli byśmy wykonali tą misję, dostalibyśmy większe zyski z misji. Dobra. Co my tu mamy? IMS pracuje nad tym, ale w wypadku materiałów rozszczepialnych musimy wkroczyć sami. Dobra, przeszukaj IMS. Dobra, jest nasza kolejna misja. Misja, która nazywa się Prywatna Posiadłość, a więc w Paragwaju, w miejscowości Ciudad del Este.
The White House is urging Americans to remain calm in the wake of the blacklist attack labeled American Consumption, the first action taken by the engineers on our nation's soil.
Przechodzimy sobie już do tej misji.
According to the CDC, the attack was biological in nature, with the potential for over 2 million casualties in the greater Chicagoland area. Only the quick action of a handful of SWAT officers prevented what would have been the largest terrorist attack in American history.
No tak, garstka osób i uratowała miliony. Nieźle. Dobra, teraz musimy zinfiltrować posiadłość dostawcy terrorystów Rezy Nauriego i przesłuchać go. Dobra, to jest nasza kolejna misja. Rozpoczynamy tą misję.
Sam? We got a problem. The net's crawling with info about Kobin. People think he got scooped to cut some deal with Uncle Sam.
How'd they find out?
From us.
Us.
Grim didn't tell you?
Saving Chicago didn't get us any leads. You told us to hunt Sadiq, we needed bait.
You didn't clear this with me.
So you can call audibles in the field all day, but we aren't allowed to execute a plan.
What was throwing Kobin to the dogs get us?
Reza Nouri. An hour after I leaked the Kobin intel, my email was forwarded to him dozens of times.
Tracking software.
Single pixel web beacon.
It's the best picture we could dig up.
The intel we pulled makes up for it. NSA suspects Nuri has ties to Iran.
Images are uploaded, Grim.
Thanks. His estate is a fortress. Cutting-edge security, ex-military guards.
It's all good, Sam. You want to bust into a fortress? I got exactly what you need. What? You want it now? Because, I mean, it's not finished per se. I'll just get it.
What's our move?
No, nasz kolega Charlie pewnie znowu ma dla nas jakiś fajny gadżet, który ułatwi nam wykonanie kolejnej misji. No oczywiście już bez zastanowienia zaczynamy misję.
Reza Nuri knows you've been caught and thinks you've turned informant.
Shit, how'd he find out?
Bad luck, I guess. I want to know why he's worried.
I don't know. I supply materials, he supplies the muscle. We have a lot of mutual friends.
I rigged a high energy density capacitor and EMP into a tri-rotor. I'm still working out the bugs, but if we're talking about trashing a security system...
What's in the case?
Thermite. Scored it for some friends who do B&E. Go on missions sometimes.
Add it to my loadout. Anything else you may want to tell me, Kobin?
Look, I might have a guy who did some work on Nuri security. I could find out what he knows.
Make it happen.
Nuri's place is going to be Ambush City, so if you want to turn the tables, the SMI calls out sticky mines and cams as your best options.
Miny i kamery przylepne. Ok, a więc co nam się na pewno przyda? Kamera przylepna. Mamy 5 takich kamer. Przykleja się do powierzchni, umożliwia podgląd zdalny. Może wabić strażników i ogłuszać ich gazem usypiającym. O, to naprawdę bardzo fajne. Przylepny IM Tritror. To nam się na razie nie przyda. Co my tutaj jeszcze mamy? Mina z taserem, to też nam się nie przyda.
Dobra, to chyba tyle. Możemy rozpocząć naszą misję pod nazwą Prywatna Posiadłość w Paragwaju. Naszym zadaniem jest zinfiltrowanie posiadłości dostawcy terrorystów Rez Nuriego i przesłuchanie
Kobin cough up any info?
Believe it or not, yes.
go.
Nuri had a panic room installed. There's one hitch, though. Kobin's source doesn't know its location within the estate.
Brilliant.
Do you want to hold off?
No. Could work to our advantage. No need to chase Nuri down if he backs himself into a corner.
How do we force Nuri into the panic room?
We knocked the power out. Get me access to the sec station to find the junction box and we're golden.
Location?
Head towards the main gate, uploading directions to your OPSAT.
Dobra, mamy przedostać się na teren i uzyskać dostęp do systemu zabezpieczeń. Super. Oczywiście pewnie jak zwykle będzie tutaj pełno strażników, jakieś pewnie kamery, coś w tym stylu. Dobra, tędy chyba musimy zejść. Dobra, i schodzimy sobie po linie, okej. O, tam jakiś laptop do zinfiltrowania. Dobrze, moi drodzy, no to już chyba tutaj zakończymy sobie ten odcinek. Już bardzo serdecznie teraz zapraszam Was na kolejny, w którym rozpoczniemy na dobre misję pod nazwą Prywatna Posiadłość. A na dziś to już wszystko. Jeżeli chcecie być na bieżąco z moim kanałem, to oczywiście subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, komentujcie i do usłyszenia w kolejnym odcinku ze Splinter Cella Blacklist. Trzymajcie się, cześć! Blacklist, trzymajcie się, cześć!